Dzień dobry dzieci, koniec przerwy. Dzień dobry. No dobrze, zaczynamy dzisiaj najpierw od matematyki. Sprawdzimy, czy zrobiliście zadanie domowe. Wyjmijcie proszę swoje ćwiczenia. Zaczynamy od ćwiczenia 7. Zaczynamy od podpunktu A. Asia, pszt, Asia. No co tam? Oglądałaś wczoraj nowy odcinek na kanale Baw się ze mną? Ten z glutkiem? Tak, tak, ale był śmieszny, bardzo mi się podobała tobie? No, bardzo mi się podobał ten odcinek, kiedy Elza kąpała się w tym glutku, a tobie? No, ale obrzydliwe, co? Dobrze, Filip, zrobiłeś wszystko dobrze. Teraz przechodzimy do Martina. <laughs> Kto? Teraz ja? Teraz ja? A mamy innego Martina w klasie? Nie, chyba nie. A które robimy zadanie? O matko, Martin. Dobrze, teraz Asia dalej. Ja też chyba się zgubiłam. Oj dzieci, daję wam ostatnie ostrzeżenie. Zrobi za was ten podpunkt Filip, ale potem do was wrócimy. O, było blisko. Ale bardzo mi się ten odcinek podoba. Mam nadzieję, że jak dzisiaj wrócę do domu, to będzie kolejny fajny, też może o glutku. Dobrze, teraz ty, Martin. Tutaj mam 7. 7 to był podpunkt C, a my robimy teraz F. Dobra. Dobrze, Asia, może ty to zrobisz. Ja mam 12. Dobrze, bardzo ładnie. W końcu się udało. Uff. Chcę, żeby już była przerwa i koniec lekcji i pójdę do domu i będę cały dzień oglądał kanał Baw się ze mną. Oj dzieci, widzę, że dzisiaj buzia wam się nie zamyka. Znowu pewnie nie wiecie, który robimy teraz podpunkt, co? Wiemy. Dobrze. Nic już więcej nie będę mówiła, ale po lekcjach zostajecie czyścić tablicę, dobrze? O, przerwa, przerwa, przerwa! Dzisiaj mamy akurat czystą tablicę, ale po następnej lekcji będziecie ją czyścili. Idźcie sobie na przerwę, będziecie tam mogli gadać tyle, ile chcecie.